Dziękuję. Mam kilka pytań. Jestem z policji. To pani? Co łączyło pani ojca z dziewczyną, z którą był w samochodzie? Wie pani? Słucham? Z kim rozmawiasz? Jeśli chcesz mnie przerobić, dobrze się zastanów. Twoja siostrzyczka ucierpi. Kto to? Nie rób jej krzywdy, proszę. Kto to? Twój chłopak? Odpowiedz. To mój chłopak. Przysięgam. Oh baby mía, rossa. Si encontraste tú no sé qué fue ¿Qué es lo que hice? que no lo puedo creer. Podrías